Hej! Dzisiaj porozmawiamy o pieniądzach. Witaj na kanale LingTip.pl. Ja mam na imię Adam i od lat nauczam języków obcych. Władam w 5 z nich i tutaj dzielę się z Tobą moją wieloletnią wiedzą na temat nauki języków obcych. Dzisiaj opowiem Ci o szczególnie ważnym temacie, o temacie pieniędzy, forsy, kasy. W angielskim, podobnie jak w polskim, istnieje kilka różnych wyrażeń, które możemy użyć na opisanie pieniędzy. Istnieją również różne idiomy, czyli wyrażenia, których nie możemy bezpośrednio przetłumaczyć na polski. Dzisiaj na ten temat. Jeżeli chcesz opanować angielski, zdać certyfikat albo maturę, te wyrażenia będą Ci do tego wszystkiego potrzebne, więc zapraszam. Po polsku mamy forsę, kasę czy siano. Po angielsku istnieje tych wyrażeń również dosyć dużo. Money to najbardziej powszechne, najprostsze słowo, oznacza po prostu pieniądze. Często Amerykanie na pieniądze mówią również lettuce. Lettuce, czyli sałata. Dlaczego sałata? Ponieważ sałata, podobnie jak amerykańskie dolary, jest zielona. Innym słowem jest moolah. Pochodzenie tego słowa nie jest jasne, ale wiemy, że zaczęto go używać w latach 30. poprzedniego stulecia.
I need moolah.
Kolejnym słowem jest lucre. Lucre to bardzo stare słowo. Wywodzi się aż z łaciny. Oznacza pieniądze, ale ma bardzo negatywny wydźwięk. Często używamy tego słowa w połączeniu z przymiotnikiem filthy, czyli brudny. Filthy lucre. Brudna kasa, brudne pieniądze. Na przykład w zdaniu: I'm not going to accept your filthy lucre. Nie przyjmę twoich brudnych pieniędzy.
Sell my soul for Hollywood lucre or stay true to my lofty ideals.
Kilka słów, które znaczą pieniądze po angielsku, ma związek z jedzeniem. Tak jak już wspomniałem wcześniej, lettuce, czyli sałata, ale mamy również gravy, czyli sos oraz dough, czyli ciasto. Ciasto, które wyrabiamy na przykład na pizzę. Przejdźmy teraz do wyrażeń, do idiomów, które często używane są w angielskim i opisują pieniądze. Przygotowałem dla Ciebie 10 różnych wyrażeń. Wszystkie z nich często używane są w angielskim i warto się ich nauczyć. Pierwsze z nich to from rags to riches, z nędzy do pieniędzy. Rags to po prostu łachmany, czyli from rags to riches, jakby od łachmanów, od biedy do riches, do bogactw. Ten idiom usłyszysz dość często, zwłaszcza w filmach, gdzie opowiada się historię osoby, która przeszła z bycia biedną osobą i została kimś bardzo bogatym.
Like a true rags to riches story, but I've Always found the middle class to be just so much more real.
Spójrzmy na przykład zdania. He went from rags to riches. From orphan to union president. Od pucybuta do milionera. Od sieroty do prezydenta związku. Kolejnym wyrażeniem, które szczególnie lubię, to bring home the bacon. Bring home the bacon znaczy dosłownie przynieść boczek do domu. Co to oznacza? To oznacza po prostu zarabiać na chleb. Zauważ, że zarówno po polsku i po angielsku pieniądze tutaj mają związek z jedzeniem. Po polsku jest to chleb, po angielsku bacon, czyli bekon. Zdanie: I have to work to bring home the bacon. Muszę pracować, żeby zarobić na życie, żeby się utrzymać, żeby zarobić na chleb.
I think what Mom's trying to say is, take this job and shove it, Bob!
Yeah, I'm bringing home the bacon now. <laughs> Ha ha. Oh, I forgot to get bacon.
I znowu kolejne wyrażenie z jedzeniem. To wyrażenie to bread and butter, czyli dosłownie chleb i masło. Znaczy to jednak źródło utrzymania. Źródło utrzymania, za które możesz kupić ten bread and butter, ten chleb i masło, dzięki któremu możesz przeżyć. This shop is our bread and butter. Ten sklep to nasze źródło utrzymania.
It's, well, I'm not gonna lie, it's a real mess.
<laughs> That's our bread and butter.
I surprise, surprise, znowu mówimy o jedzeniu. Tymczasem jest to bread winner. Bread, chleb, winner. Zwycięzca. Zwycięzca chleba? Żywiciel rodziny. Czyli ta osoba, która zarabia w rodzinie, dzięki której cała rodzina może przeżyć i położyć chleb na stół. Znowu, jedzenie i pieniądze razem. I know he wanted to be the breadwinner. Wiem, że on chciał być żywicielem rodziny.
This is Peter, breadwinner and head of household. Lois is the name of his wife.
Jak już wspomniałem wcześniej, dough po angielsku to ciasto, ale nie takie wypieczone, ale dopiero takie, które będziemy wyrabiać i będziemy je piekli. W amerykańskim slangu dough oznacza forsę. I z tym słowem dough w znaczeniu forsa mamy aż dwa idiomy, dwa wyrażenia. Pierwszym z nich jest make dough. Robić ciasto oznacza po prostu zarabiać kasę. I made a lot of dough this year. Zarobiłem kupę kasy w tym roku.
Tomorrow, we go to the track, win some dough, some serious dough. Make a lot of money tomorrow, kiddo.
I drugim wyrażeniem po angielsku ze słowem dough jest rolling in the dough, które na polski tłumaczymy jako opływać w dostatki. Co dosłownie znaczy to wyrażenie rolling in the dough? Roll in something znacza tarzać się w czymś, czyli tarzać się w cieście, tarzać się w tej kasie, mieć tyle kasy, że można po prostu się w niej położyć i się w niej tarzać. Po prostu być bogatym.
Przykład zdania. Since she sold her old house, she's been rolling in the dough. Od kiedy sprzedała swój stary dom, tarza się w kasie. Ma pełno pieniędzy.
Come on, buddy. We don't have any secrets. Vivian's rolling in dough.
I met Vivian at a Republican fundraiser. We're married.
Tym razem już nie o jedzeniu, nie o zarabianiu pieniędzy, ale o ich wydawaniu i wydawaniu tych pieniędzy w dużych ilościach. Kolejnym idiomem jest pour the money down the drain, co dosłownie znaczy wlać pieniądze do kanalizacji, do drenażu, czyli wyrzucić je w błoto. To coś, czego na zajęciach z ekonomii nikt nie poleca robić. Czasami w tym wyrażeniu zamiast czasownika pour, czyli wlewać, używa się słowa throw, czyli rzucać. Tak jak w tym przykładzie zdania. You threw your money down the drain. Wyrzuciłeś pieniądze w błoto.
5 days for our banking system to be down. <laughs> That's a lot of money down the drain.
Kolejnym wyrażeniem, które z początku może nie być zbyt jasne, to break the bank. Dosłownie rozbić bank. O co tutaj chodzi? Chodzi tutaj nie o to, że rozbijamy na przykład świnkę skarbonkę i wyciągamy z niej pieniądze, ale oznacza to coś, co za dużo kosztuje. Coś, na co wydasz zbyt wiele pieniędzy. Na przykład jeżeli chcesz kupić coś nowego, wielkiego, jak na przykład nowy samochód czy dom, to może break your bank. To może rozbić twój bank, ponieważ nagle nie będziesz już miał tych pieniędzy, które miałeś wcześniej. Przykład zdania. It only costs $2. It's not going to break the bank. To kosztuje tylko 2 dolary. Od tego nie zubożejesz. Jak mówimy na osobę, która nie lubi wydawać pieniędzy? Pamiętasz opowieść wigilijną Dickensa, w której występował Ebenezer Scrooge? Scrooge to słowo, które wzięło się z tej książki i oznacza sknerę, ale mamy również inne słowo, penny pincher. Pinch oznacza szczypać, trzymać coś mocno między palcami. Penny to w Anglii odpowiednik naszego grosza, czyli ktoś, kto trzyma bardzo małą ilość pieniędzy bardzo mocno i nie chce ich puścić, nie chce ich wydać. Podobnie jak polski sknera.
Maid? How can you afford a maid on what I'm overpaying you?
Oh, well, you see, Mr. Penny Pincher, I mean,
You got another job on the side, right?
I dziesiąte, ostatnie wyrażenie. Gratuluję, że doszedłeś tak daleko. Jeżeli lubisz moje wideo, to zapraszam na mojego Instagrama angielski_lingtip.pl, gdzie znajdziesz dużo podobnych materiałów, wideo takich jak ten, albo na mojego YouTube'a lingtip.pl. Dobra, przejdźmy do tego słowa. Ostatnim słowem, ostatnim wyrażeniem jest put in your two cents, czyli jak gdyby włóż, połóż swoje 2 centy, swoje 2 grosze. Co to oznacza?
Po polsku dodaj swoje 3 grosze. Po angielsku 2 cents, po polsku 3 grosze. Używamy tego wyrażenia put in your two cents, jeżeli chcemy coś skomentować, jeżeli chcemy powiedzieć coś więcej od nas. Przykład zdania. Anyway, I just wanted to put in my two cents. Tak czy inaczej, chciałem tylko coś od siebie powiedzieć.
Louise, people in this country aren't interested in details. They don't even trust details. The only thing they trust is headlines.
Well, if I can put in my 2 cents, they don't thing on you. It's their word against yours that you're even here.
Jeśli spodobało Ci się to wideo, to kliknij na polub, skomentuj, daj mi znać, jakich innych rzeczy, jakich innych idiomów, wyrażeń, słów chciałbyś się nauczyć po angielsku, co sprawia Tobie problem w nauce angielskiego, nad czym chciałbyś popracować. Biorę Wasze komentarze pod uwagę, kiedy myślę nad nowym tematem wideo. Więc wykorzystaj tą okazję i do zobaczenia następnym razem. Pa!
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul.